Witam na moim kanale w niedzielę. Dzisiaj bujamy same Budapeszty, pokażę, jak chodzą. Sąsiad też ruszył swoje, trochę lepiej mu chodzą, także przekręcamy kamerę i pokazujemy. Tam chodzą Budapeszty. I do chmury. Sąsiad też podniósł, o. Zobaczcie. Sąsiad podniósł. No, dzisiaj też mu ładnie z dachu wyszły Budapeszty. A moje tam są. Ale schodzą już. No, albo się jeszcze złapią. A jak się złapią, to dopędzimy jasnego. Będziemy ściągać sąsiada. Ale ja kołem już. Już mu jadę kołem, zobaczcie. Już jadą kołem, podniosły się i jadą. Moje też już zeszły. Tam latają. Czekajcie, bo tu się w telefonie odbija, nie widzę ich. Tam chodzą. Jasny jeszcze nie wypuszczony. Sąsiada tam, o. Dzisiaj mu ładnie z dachu wyszły, nie powiem. Ale już jadą. A Budapeszty tam chodzą. Fajnie się podniosły dzisiaj. Także jestem zadowolony. O, zobaczcie. 10 minut minęło. I chodzą fajnie. Także będzie tylko lepiej. Będzie tylko lepiej. Zooma im zrobimy. Chodzą tam. Cioch, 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 cioch. Cioch, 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 cioch. Oddalimy. O, i tam są. Ale zobaczcie, kruki latają. Zaraz może ich jeszcze podniosą. Na prawe przywiną, nie, na lewe jeszcze już chodzą. Także pracują Budapeszty.
No, u sąsiada wyszły i zeszły. Ale jadą chyba w dach już, tak, już schodzą. Ale fajnie, jestem zadowolony, powoli do przodu. Dobre i 10 minut wracają. Także dobra, kończymy. Mamy, czekajcie, 11:23. Ja robię pauzę i później dogram, jak będę siadać. 11:30. I zobaczcie, znowu się przestraszyły. I tam latają. Coś się dołu wystraszyło. O, zobaczcie, coś tam jedzie. Jeszcze do sąsiada coś upadnie. Gdzie to jest? Nie wiem, czy nie dereś, albo to sąsiada, o tam chodzi. Huk tam, co ma być, to będzie. Zobaczcie, one śmigają. Coś ich wystraszyło. Coś ich wystraszyło. Zaczynają świrować. Zaczynają świrować gołębie. Już zaczynają się <laughs> Budapeszty. Zaczynają pokazywać. Ja nie wiem to jak nie widzę, bo to słońce mi odbija. A, tu są. O, jest. Tak z Budapeszty zaczynają łapać formę. <laughs> Zaraz będzie prawie pół godziny. Dobra. Usiądę to wam nagram, nie będę tu stał. Świrował z telefonem, bo sąsiedzi się patrzą. <laughs> 11:40. Gołębie zaczynają zjeżdżać. Także ponad pół godziny. Także Patryk, jak oglądasz, oceń, ale mi się wydaje, że już zaczynają łapać formę powoli. Zaczynają powoli łapać formę.
Ale będę bujał je oddzielnie. To jest najlepszy efekt ich latania. Z jasnym i z ciemnym to już nie jest to samo. One inaczej pracują. I to jest różnica w locie. Także tam jeszcze góra coś widzę, że daje. To gdzieś coś chodzi, nie widzę, w tym telefonie odbija mi światło. Także malinki se podjemy przy okazji. Gołębie łapią formę, naprawdę. Co tutaj lata? Trzy deresie powinny być. Raz, dwa, trzy, cztery. Są deresie, no. Czaposzka i kolorka tu jeszcze z nimi czarna lata. Dobra, może zjadą już. Także napędzamy, zamykamy i jak się nazywa? I jadę na pole, później wrócę, to jeszcze raz ich zgonię. I dzisiaj planuję jeszcze wyczyścić im budę. Na szybko, bo tam już się zaczyna kity robić i zaraz jakaś choroba się nie przyplątała i szybko palnikiem przelecę. Ale dobrze, zobaczcie, schodzą. Natomiast szomek jest, o, niegroźny. Niegroźny, ale jest. Zaraz by ich znowu podniósł. Buda! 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 Raz! Buda! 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 Dobra, napędzę jej. Także wszystko weszło. Zamykamy. Opa.
Opa. Także myślę, że było dobrze. 40 minut jest dobrze. Zobaczymy, w tygodniu ma być pogoda. Mam nadzieję, że będą jeszcze lepsze efekty. Także na razie, coś później jeszcze dogram. A teraz pokażę Wam, jak chodzi jasny z ciemnym. Tam latają. Sąsiad tutaj buja. Nie może dopędzić. A tam chodzą moje jasne i ciemne. Także jest dobrze. Bujamy dalej. Także gołębie usiadły, dwie sztuki, sąsiad mniej. Taki ze skarpetkami i taki wynalazek. Budapeszt a la kosmaty. Także kończąc tym akcentem dzisiejszy i podsumowanie niedzieli z bujania, dwa obce sąsiada są złapane i jest dzisiaj posprzątane u Budapesztów. Mamy godzinę 17. Zaraz pokażę Wam, jak to sytuacja wygląda. Tu niesiemy o karma, grycik. Budapeszty sobie czekają, zaraz je otworzymy. O. Budapesztów posprzątane, czyściutko, jest odkurzone, wypalone i wypsiukane od grzyba kandiwetem. Także zaraz im otwieramy. Tutaj jeszcze im wsypiemy grytu, żeby miały sobie trochę poskubać mogły. Także udało się sprzątnąć. Tak gołąbki wyglądają. Budapeszty. Takie je bujam. Także otwieramy towarzystwo. Niech sobie polata i już tam się czepiają. Już wam otwieram. Opa. Dobra, poszły.
Startują. Opa! Także otwieramy i tutaj mamy fajnie każdy daszek wypalony, wychuchane, wydmuchane, także pióra z grubsza są posprzątane nawet tutaj pod budą. Dawaj Dereś, dawaj Dereś, dawaj. Także Budapeszty sobie fruwają. Tu otworzymy jeszcze kratę, bo pod kratą siedzą. Także zaraz usiądą, bo już jest późno, godzina 17, także udało się. Także podsumowując ostatecznie dzisiaj 2 na plus sąsiada, gołębie się nie ścięły, moje były wyżej i te co były sąsiada dwa wyżej, co wyskoczyły i tam reszta co chodziła wyżej, to moje je ściągnęły, dwie sztuki. Tam widzieliście na filmie na pewno już wcześniej. Także w niedzielę udało się nas sprzątnąć Budapesztom. Czekamy ładną pogodę. Wydaje mi się, że forma Budapesztów jest. Także pozdrawiam, dziękuję za oglądalność, za polubienia, za komentarze. Zachęcam do dalszej subskrypcji, polubień, komentowania i dziękuję za oglądalność jeszcze raz. Pozdrawiam i życzę miłego tygodnia.